Nazywam się Maciek Ruszel. Jestem doskonale znany z tego, że nikt mnie nie zna. Lubię pasty. Creepy pasty. Pora na przegląd. Przegląd creepypast. Dzisiejszy przegląd otwieram creepypastą Coś jest na polach za moim domem. Widziałem to na kamerze bezpieczeństwa z kanału Arkana Mroku. Przedstawione opowiadania czytane przez Rafała S. pochodzą z Reddita. Zaczynamy! Czas trwania 17 minut i 52 sekundy. Nasz bohater i jego żona Michelle zauważyli, że w nocy ktoś zajumał im kilka lamp ogrodowych. Postanowili, że kupią kamerę, aby takiego delikwenta przyłapać na gorącym uczynku. Sprawa się szybko wyjaśniła, bo za całe zamieszanie były odpowiedzialne zwierzaki, jakimi były szopy. Michelle postanowiła, że zostawi dla nich karmę dla kotów. No, jak się okazało, kradzieże ustały. Kto by pomyślał, że karma dla kotów, dla szopów smakuje lepiej niż żarówki z lamp ogrodowych. Michelle wybrała się na delegację z pracy. Nasz gospodarz został sam w domu. Pewnej nocy przyszło mu powiadomienie na telefon. Aplikacja wysłała informację, że kamera wychwyciła jakiś ruch. No to spojrzał, bo się obudził, to co miał robić. Zobaczył, że przed wejściem stoi jego żona lub coś, co ją przypominało. Istota, która stała przed drzwiami, szybko zamieniła się w Quasimodo z anoreksją. Jakaś mroczna siła była odpowiedzialna za skopiowanie wyglądu Michelle. Na koniec pojawia się sugestia, że coś, co znajduje się w lesie, sprawia, że, jakby to powiedzieć, modyfikuje ludzi. I choć do końca nie wiadomo, jaka siła naprawdę drzemie w tym lesie, to z pewnością Mulder i Scully rozwiązaliby tę zagadkę. Numer 2. Mieszkam z dziadkiem głęboko w lesie. Coś za nim przyszło. Czas trwania 18 minut i 5 sekund. Nie no, kto mieszka w lesie i to jeszcze głęboko? Jakiś Tarzan co najwyżej. Bohater myślał, że jego dziadek poszedł sobie nazbierać grzybów na zupę.
W tym czasie ktoś odwiedził tę chatę. Typ, który ich odwiedził, pytał o dziadka. Ponoć jest jego dobrym znajomym z dawnych czasów. Tak swoją drogą ten typ, który przyszedł do tej chaty, to kolejny anorektyk na naszej liście. Pyta się o dziadka. Dziadka nie ma, mówi wnuk. No to gość sobie poszedł. Nie oddalił się jednak zbyt daleko, bo ciągle kręcił się gdzieś w pobliżu, niczym komar nad głową w letnią noc. No a dziadek... Dziadek jednak był w chacie, a konkretnie siedział w szafce w kuchni. Pewnie przeprowadzał inwentaryzację talerzy. No ale bądźmy poważni, po prostu bał się tego gościa, więc się przed nim schował. Nie wiem dlaczego akurat do szafki. Pomyślmy teraz nad tymi szafkami. Do jakiej szafki mógłby się schować? Przedstawiam kilka rozwiązań. Dziadek w końcu wyznaje wnukowi, że ten typek, który to ich odwiedził, to bardzo mroczna istota, która potrafi spełniać wiele zachcianek, ma szeroki wachlarz usług. No i dziadek w przeszłości z jednej z takich usług skorzystał. Teraz musi spłacić swój dług. Podobnie jak pan Lusterko i Olgierd von Everec. Dalej ten Wiedźmin. Numer 3. Jestem więźniem w dziwnym więzieniu. Jest tu tylko jedna zasada. Czas trwania 21 minut i 13 sekund. Różne opowieści czytałem, różne słyszałem, kilka napisałem, ale na pewno nie wpadłbym na to, żeby napisać opowieść o trawie. Ach, nie ta trawa. Ponad 20-minutowa creepypasta opowiada o życiu więźniów w placówce zwanej więzieniem. Naczelnik stawia resocjalizację na bardzo wysokim poziomie. Kontakt z naturą. Kontakt z naturą na pewno zalewa więźniów falami szczęścia i pozytywnej energii. Trawnik, jak to trawnik, jest zielony i rośnie na nim trawa. Ale co? Rośnie zadziwiająco szybko, niczym mięśnie Roberta Burneiki po W Blaście i Rocket Fuel.
Ale już wziąłem Double Blasta, Rocket Fuel zaleję, żeby nie brakowało mi paliwa.
Pytanie tylko, czy ten trawnik to rzeczywiście trawnik, a nie jakaś istota mieszkająca w glebie nie z tego świata, która tylko przypomina trawnik. No, jak się okazuje, jak na roślinkę, bardzo lubi mięsko. Numer 4. Jeśli zapukasz do pustego pokoju i ktoś odpowie, nie wchodź do środka. Halo? Halo?
Halloween. To głupie było. Grupa przyjaciół spotyka się na piwku i opowiada sobie mroczne historie. Niejaki James opowiedział japońską legendę. No, jak wiadomo, jak chodzi o japońskie legendy i historie, to coś musi być z nimi nie tak. Wystraszyli się tej japońskiej opowiastki i stwierdzili, że porobią coś innego. Padła propozycja, żeby pobawić się w pukanie. Chodziło jednak o pukanie do drzwi. Mieli zapytać jakiś tajemniczy byt o cokolwiek, więc zaczęli zadawać pytania. No, nie każdy zadawał te pytania mądrze, bo może nie każdy był mądry. I coś po drugiej stronie miało odpowiedzieć, to znaczy odpukać. I to było dobre. Oczywiście główny bohater musi się czymś wyróżnić na tle pozostałych, skoro inni zadają głupie pytania, no to on musiał wpaść na coś genialnego. Każdy pytał o siebie, o swoje prywatne zachcianki, ale on chciał czegoś więcej. On chciał spotkać się z tą istotą. Pyta zatem, czy może wejść do środka. No i tutaj wszystko się zaczęło. Dodam od siebie, że efekty pukania, jeżeli słuchacie creepypasty na słuchawkach, są realistyczne. Kiedy słuchałem, faktycznie wydawało mi się, że ktoś puka tuż obok mnie. Nowy format przeglądu creepypast wniesie trochę zmian. Spośród omawianych creepypast postanowiłem, że będę wybierać zwycięzcę. Dodatkowo każdy przegląd będzie odbywał się raz w miesiącu i z każdego miesiąca z danego kanału będę wyłaniać moim zdaniem najlepsze opowiastki. W tym zestawieniu ewidentnie moim zdaniem wygrywa opowiadanie o pukaniu. To jednak nie jest jeszcze koniec przeglądu, bo mam w zanadrzu jeszcze dwa opowiadania z innego kanału, a chodzi tutaj o kanał To Straszne. Te opowiadania również zostały opublikowane w pierwszym miesiącu tego roku. Każde z tych dwóch opowiadań ma dokładnie 50% szansy na wyjście z tego zestawienia zwycięsko. Są dwie rzeczy, na które chciałem jeszcze zwrócić uwagę. Po pierwsze, To Straszne to kanał, w którym usłyszymy kobiecy głos, co jest dosyć rzadkie w tym naszym małym creepy świecie. Po drugie, wszystkie opowiadania na tym kanale są autorskie. Zaczynamy! Zamykaj drzwi. 26 minut 53 sekundy. Naszą bohaterkę obsesyjnie obserwuje jakiś typ z sąsiedniego mieszkania. Nie odzywa się do niej przez dłuższy czas. Tylko się gapi. Gapi i wydaje się dosyć nieuprzejmy. Nie wiadomo, co chodzi mu po głowie. No, typ podejrzany. To dla bohaterki musiało być naprawdę bardzo, bardzo niepokojące.
Very, very disturbing.
Bardzo niepokojące.
W dodatku po jego oczach było widać, że ciągle jest pod wpływem środków odurzających. Ćpał na potęgę. Tak więc po bardzo długim okresie milczenia postanawia w końcu przemówić. Postanowił poderwać bohaterkę na wiedźmińską gadkę o strzygach. Pewnie dlatego miał takie oczy, naćpał się, bo myślał, że bierze eliksir na zwiększenie obrażeń przeciwko istotom przeklętym. No, Wiedźmin odszedł, więc ktoś musiał zająć jego miejsce. Widać, że był napalony na polowanie na strzygi, jak nosorożec podczas zorzy polarnej. Był pewny siebie, niczego się nie bał. Historia z początku wydaje się banalna. Gość z obsesją i dziewczyna, która jest tej obsesji częścią. Jednak do ostatnich minut trwania opowiadania nic nie jest do końca pewne. Co jest prawdą, a co urojeniem? Czy wśród nas żyją potwory? A może to my nimi jesteśmy? W sumie to jesteśmy potworami, ale czy kiedyś przyjdzie dzień, w którym nasze wszystkie złe cechy wyjdą na zewnątrz i spowodują metamorfozę naszych ciał i zamienimy się w prawdziwe potwory z krwi, kości i stanu umysłu. Druga creepypasta. Lama.
Lama.
Jama. Czas trwania 39 minut i 21 sekund. Letni obóz dla dzieci. Stare wspomnienia i pamięć po zaginionej. Tak mógłbym streścić całe opowiadanie, ale to trochę za mało. Dwie koleżanki z pracy w wyniku pewnego zbiegu okoliczności powracają do wydarzeń z przeszłości. Miały one miejsce w fikcyjnej kolonii Malinka w 1991 roku. Po wielu, wielu latach spojrzały na problem z innej strony. Sam fakt, że w obliczu tej tragedii jako małe dziewczynki niewiele mogły tak naprawdę zrobić, to teraz, jako dorosłe kobiety, postanowiły, że wyjmą sprawę z archiwum. Ich myśli przewijały się niczym klisza, żeby przypomnieć sobie wszystko, co tylko dało się przypomnieć z tego okropnego i mrocznego pobytu na kolonii. Najważniejszym elementem w tej historii była tytułowa jama. Kurczę, gdyby taka jama istniała, to podejrzewam, że byłyby do niej spore kolejki. Tak więc świeżo upieczone panie detektyw biorą sprawy w swoje ręce. Muszą wyjaśnić okoliczności zaginięcia siostry jednej z nich. Dlaczego nikt wówczas nie potrafił ustalić, co się z nią stało, gdzie przepadła, gdzie urwał się po niej ślad. Prywatni detektywi i policja nic nie znaleźli, żadnych poszlak, niczego, tylko pustka. Skoro niczego nie wyjaśnili, to klasycznie sprawa zostaje zamknięta i wrzucona do archiwum. Co lub właściwie kto i dlaczego postanowił pozbyć się niewinnej dziewczynki? Kto był winowajcą? Kto lubił to, co zakazane? I jaka kara go spotkała? Oby przeszłość zawsze dopadała winnych. Jama to dobra opowieść do poduszki. Jednak moim zdaniem strzygi zagryzły jamę na śmierć. Gratuluję zwycięskim opowiadaniom. Opowiadania, dobra robota. To był piąty przegląd creepypast. Dajcie znać, jak widzi wam się nowa forma. Moim skromnym zdaniem opowiadanie prawie całej historii jest zupełnie bez sensu. Po co mam opowiadać całość, skoro sami możecie tego posłuchać? Dlatego postanowiłem, że będę przeprowadzał selekcję. Jeżeli w danym miesiącu na jakimś kanale filmów powiedzmy będzie 10, to z 10 wybiorę 3. Jeśli będzie 5, wybiorę 1. Jeżeli na jakimś kanale creepypast będzie trochę za mało, żeby zrobić odcinek, to wrzucę do odcinka również creepypasty z innego kanału. Tak jak zrobiłem to dzisiaj. Tak naprawdę sam jeszcze nie wiem, do czego zmierza ta seria. Czy w ogóle do czegoś zmierza, czy może po prostu zatrzyma się na mieliźnie albo wpłynie na górę lodową. Tymczasem pozostaje mi się z wami pożegnać i podziękować za obejrzenie tego filmu do końca. Wystąpiliśmy w składzie Kaktus Megazord i ja, czyli Maciek. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!